Witajcie. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć, jak przygotować się do wycieczki górskiej. Tak, żeby ta wycieczka była dobrze zaplanowana, ale przede wszystkim bezpieczna dla Was i dla Waszych towarzyszy. Ja może coś powiem o sobie. Mam na imię Agnieszka, mam 37 lat i po górach chodzę od 12 lat. Moimi pierwszymi górami były Tatry, później oczywiście Beskidy, Sudety, Bieszczady, moje ukochane Pieniny. Zahaczam również o Słowację, także przez te 12 lat naprawdę udało mi się już tutaj sporo tych szlaków przejść. Wszystkie moje rady, które za chwileczkę usłyszycie, myślę, że są takie naprawdę uniwersalne i myślę, że każdy, kto zaczyna swoją przygodę z górami, będzie mógł z nich skorzystać. Wszystko tak naprawdę jakby przerabiałam na własnej skórze, więc myślę, że tutaj to wszystko jest takie bardzo sprawdzone i do wykorzystania. Więc myślę, że zaczniemy od butów, ponieważ to buty tak naprawdę mogą sprawić, że ta nasza wycieczka nie będzie udana. Więc kochani, buty przede wszystkim z grubą podeszwą, taką, dzięki której jakby nie będziecie odczuwać kamieni. Dobrze też, żeby te buty były wysokie za kostkę. Wtedy one nam tą kostkę chronią przed urazami. Niech będą też nieprzemakalne. Naprawdę w czasie deszczu bardzo tą nieprzemakalność docenicie. Może powiem też, jakiego obuwia nie zakładać <laughs> idąc w góry, ponieważ ja przez te wszystkie lata naprawdę widziałam sporo osób nieprzygotowanych do wyjścia w góry. Najczęściej właśnie jest to źle dobrane obuwie. Jest to zwyczajnie jakby dla nas niebezpieczne. Idąc w klapkach, japonkach, jakichś sandałkach, No, naprawdę tutaj narażamy się na jakieś urazy, więc tego typu obuwia nie zakładajcie. Po prostu nie róbcie tego, ponieważ no, tutaj góry są już takie wymagające i jeden nieuważny ruch i noga złamana, jakieś skręcenie, stłuczenie. Więc tutaj unikajcie, tak jak mówiłam, japonki, sandałki, trampki, adidaski, jakieś takie z podeszwą, która zwyczajnie tutaj sprawi, że będziecie czuć te kamienie. Unikajcie takiego obuwia. Naprawdę tutaj mówię z własnego doświadczenia, ponieważ ja kiedy zaczynałam <clears throat> swój pierwszy szczyt, który zdobyłam, to była Kopa Kondracka, która zalicza się do Czerwonych Wierchów. I ja całą tą trasę przeszłam w adidaskach. Po zejściu do Kuźnic zwyczajnie moje stopy w cudzysłowie były zmasakrowane. Następnego dnia miałam w ogóle problem, żeby wyjść w góry, więc mówię to z własnego doświadczenia. Co jeszcze? Plecak. Plecak również jest bardzo ważny. Miejcie go. Po prostu <laughs> widziałam też wiele osób w górach, które szły bez plecaka, to jakby po prostu wyszły sobie do parku miejskiego na spacer. A w plecaku oczywiście jedzenie, picie i ważna rzecz, papierowa, zwykła mapa z czasami przejść. To jest naprawdę ważna rzecz, warto ją mieć, bardzo pomaga. A co do jedzenia i picia, to picie to woda mineralna, najlepiej niegazowana. Unikam ja na przykład jakichś soków, jakichś takich napoi, które są słodzone. Potem zwyczajnie chce się jeszcze bardziej pić, więc tutaj jakby nie polecam. Co do jedzenia, to ja na przykład zabieram bardzo dużo słodyczy. Tutaj mówię do pań, które się przejmują <laughs> swoją wagą i sylwetką w górach. Absolutnie nie musicie się tym przejmować. Możecie zajadać czekoladę do woli, ponieważ i tak te kalorie, które przyjmiecie, po prostu spalicie. Więc zajadajcie te słodycze, naprawdę góry to jest takie jedyne miejsce, gdzie możecie sobie tutaj folgować do woli. Co jeszcze? W plecaku powinna się znaleźć apteczka. I ta apteczka powinna mieć kilka jakichś takich podstawowych rzeczy, które w razie jakiejś nieprzyjemnej sytuacji nam pomogą. Może tutaj kilka wymienię. Na pewno są to leki, które Państwo jakby przyjmujecie na co dzień, czyli warto je mieć po prostu przy sobie. <clears throat> Coś na urazy, zranienia, skaleczenia, na pewno jakaś opaska elastyczna, gaza plus jakieś plastry z opatrunkiem. Plastry naprawdę bardzo ważne. Coś do dezynfekcji, czyli mogą być to takie waciki, gaziki nasączone alkoholem. Jakieś plastry papierowe też w rolce, folia NRC, o, to jest taka naprawdę świetna rzecz, bardzo mało waży, a przy jakiejś takiej zmianie pogody, ochłodzeniu, no może nam pomóc. Na pewno rękawiczki jednorazowe i na przykład taka maseczka z folii do sztucznego oddychania. Też to niewiele waży, a warto to mieć. Jakieś leki przeciwbólowe, ja zawsze mam przy sobie. Silniejszy lek przeciwbólowy też, gdyby coś tam gorszego się wydarzyło, to wtedy można taki lek przyjąć. I na pewno coś na zatrucia pokarmowe. To też warto mieć w apteczce. Teraz może przejdę do ubioru. Niby rzecz prosta i oczywista, ale nie zawsze. To też jakby przekonałam się, chodząc po górach. Ubierajcie się warstwowo, czyli na cebulkę. Jeśli zrobi się ciepło, zawsze można coś po prostu zdjąć. No i oczywiście ubiór sportowy, jak najbardziej wygodny, nie krępujący ruchów, także to też jakby sprawi, że ta nasza wycieczka po prostu będzie udana i dla nas komfortowa. Ja w plecaku, nawet chodząc latem, lubię mieć czapkę i rękawiczki. Może to się wydawać śmieszne, ale no miałam kilka takich przypadków, gdzie wchodziłam w słońcu, a na szczycie nagle zrobiło się naprawdę bardzo zimno i na przykład taki przypadek miałam właśnie na Czerwonych Wierchach. Także no ja mam, także polecam, bo to też jakby nie zajmuje dużo miejsca. Ważna rzecz to też to, żeby idąc w góry zawsze mieć naładowany telefon. Ta bateria niech będzie po prostu naładowana. I polecam też sobie wpisać w telefonie numer Topru czy też GOPR-u, jeśli jest to gdzieś poza Tatrami.
Fajnie mieć również jakieś takie dodatkowe źródło światła. Ja zawsze mam czołówkę w plecaku. I to też naprawdę może pomóc. Myślę, że z takich właśnie rzeczy, właśnie ubiór, czapka i tak dalej, to już jakby te rzeczy, które mają nam tutaj dać ten komfort, to chyba wszystko. Ale chciałabym jeszcze tutaj powiedzieć o takich rzeczach typu prognoza pogody, dobieranie szlaków, zachowanie w górach, co jest dla mnie na przykład bardzo istotne. Kochani, sprawdzajcie, bardzo Was proszę, sprawdzajcie tę prognozę pogody, ponieważ ta wycieczka ma być dla nas przyjemnością. I ostatnie wydarzenia, które miały miejsce na Giewoncie, naprawdę tutaj, no, mnie osobiście bardzo poruszyły. Bardzo nieprzyjemna, przykra bardzo sytuacja. Ja zawsze przed wyjściem w góry sprawdzam wszystkie jakieś takie dla mnie dostępne prognozy. Mam kilka takich naprawdę sprawdzonych stron internetowych, gdzie zawsze zerkam i sprawdzam te prognozy. Jeśli widzę, że burze są przewidywane na dany dzień, jakiś deszcz, to po prostu sobie odpuszczam, idę po prostu innego dnia. Góry nie uciekną, one tam zawsze będą stały i czekały. A jednak tutaj nasze zdrowie i życie jest najważniejsze, więc naprawdę te prognozy pogody to jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Co jeszcze? Dobierajcie szlaki do swoich umiejętności. No tutaj jakby nie przeceniajcie swoich sił. Widziałam wiele razy osoby, które zwyczajnie gdzieś tam przesadziły, nie sprawdziły, gdzie idą, jaki to jest szlak, jaki długi, więc to też może nam gdzieś tam sprawić jakieś problemy. Więc sprawdzajcie naprawdę w dobie internetu teraz znalezienie jakichś takich informacji jest bardzo łatwe. Możecie też zapytać na przykład na jednej z grup górskich. Zawsze znajdzie się ktoś, kto Wam pomoże, podpowie, zamieści jakieś zdjęcia, jak ten szlak wygląda. Jeśli na przykład idziecie z dziećmi, gdzie teraz widzę naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo dzieci na szlakach, to ten szlak też dobierajcie pod dziecko, czyli dopasowujemy się do tego najsłabszej osoby w grupie. No nie możemy wymagać, żeby dziecko miało tyle siły, co osoba dorosła, więc to jest naprawdę bardzo ważne. Niech dla tego dziecka też to będzie przyjemnością, niech pokocha te góry. No nie chcemy przecież, żeby to była jakaś trauma i żeby więcej w te góry nie wróciło, więc zwracajcie po prostu na to uwagę. Ja jestem też wolontariuszką Tatrzańskiego Parku Narodowego, więc to zachowanie w parku turystów jest dla mnie naprawdę bardzo ważne i zwracam na to bardzo uwagę. Jeśli widzę, że ktoś po prostu źle się zachowuje, nie zachowuje się tak, jak powinien, staram się bardzo grzecznie zwrócić uwagę. Z tym zwracaniem uwagi bywa <laughs> bardzo różnie, niestety. Często kończy się to jakąś kłótnią, wyzwiskami, <clears throat> ale uważam, że warto, po prostu warto to robić. Tatry, wszystkie te nasze góry, my ich mamy ogólnie mało i warto o nie dbać. Nie ingerować w przyrodę, nie niszczyć. Jeśli jesteśmy na terenie Parku Narodowego, kochani, to nie niszczymy, nie zrywamy, nie chodzimy poza szlakiem, nie używamy otwartego ognia, nie wyrzucamy śmieci. Śmieci w Tatrach to jest naprawdę ogromny problem. My, wolontariusze, po prostu często chodzimy i te śmieci zbieramy. Jest ich naprawdę mnóstwo. <clears throat> Zresztą ostatnio nawet będąc na hali gąsienicowej, no zobaczyłam, że ktoś tam po prostu sobie siedział, pił sobie piwo i zwyczajnie po wypiciu piwka <laughs> tą puszkę po prostu zostawił na szlaku. Ja oczywiście ją zabrałam, zniosłam na dół. Dziwi mnie po prostu takie zachowanie. Uważam, że jest bardzo nie w porządku, bo skoro wnieśliśmy pełną puszkę, to dlaczego nie znosimy pustej, która naprawdę <laughs> bardzo niewiele waży?
Więc naprawdę tutaj regulamin jakby jest dostępny na stronie Tatrzańskiego Parku Narodowego, co można, a czego nie można robić na terenie Parku Narodowego. <clears throat> Wszystkie te rzeczy, które robimy, które są negatywne, grożą mandatem i to dość wysokim. Więc tutaj polecam jednak się zapoznać z tym regulaminem, żeby wiedzieć, co można, a czego nie można robić. Kochani, często też na przykład wiele osób mnie pyta, co z niedźwiedziami? <laughs> Niedźwiedzi w Tatrach jest sporo. Można również je spotkać oczywiście w Bieszczadach. W Beskidach również są. Jest ich mniej, ale są, więc jest taka szansa, że gdzieś tam spotkamy albo zobaczymy ślady. Ja nigdy niedźwiedzia nie spotkałam, <laughs> na szczęście i nie chcę. Mam nadzieję, <laughs> że nigdy nie będzie mi to dane. Oczywiście gdzieś tam zapoznałam się z tym, jak się zachować, kiedy będzie to spotkanie. I teraz oczywiście to jest wszystko jakby teoria i później w razie jakiegoś spotkania wszystko jakby może wyjść zupełnie inaczej, aczkolwiek tutaj postaram się powiedzieć o kilku zasadach, czego nie robić, a co robić, żeby nie skończyło się źle. Więc kochani, jeśli będziecie mieć takiego pecha i gdzieś tam ten niedźwiedź się pojawi, to staramy się, jeśli jest taka oczywiście możliwość, spokojnie po prostu oddalić. Jeśli nas nie zdążył zauważyć, to po prostu po cichu oddalamy się, nie dając mu jakby możliwości zobaczenia nas. A jeśli już niestety nas zobaczył albo gdzieś po prostu na niego weszliśmy, no to cóż, no to stajemy, ręce do góry, tak, żeby, tak, machamy rękami, żeby zobaczył, że on ma do czynienia z człowiekiem. Mówimy spokojnym głosem. Ja wiem, że to <laughs> może być trudne do zrobienia, ale tutaj tej paniki unikamy, nie patrzymy mu w oczy, broń Boże, bo to jest takie jakby prowokujące, a przecież nie chcemy <laughs> prowokować niedźwiedzia, prawda? Więc no nie robimy tego. Co jeszcze? No przede wszystkim nie uciekamy.
Ponieważ no, dzikie zwierzę, tak jak pies na przykład, kiedy coś mu ucieka, on chce to złapać. Tak samo jest z niedźwiedziem. Nie uciekamy. No, chyba, kochani, że macie takie zdolności jak Usain Bolt i jesteście świetni w sprincie. <laughs> Ja podejrzewam, że nie, więc po prostu stójcie grzecznie, mówcie spokojnym głosem, tak jak mówiłam, machamy rękami, żeby dać mu szansę po prostu się przekonania, że ma do czynienia z człowiekiem. Niedźwiedź nie atakuje tak po prostu człowieka. On raczej nie jest nami zainteresowany, więc jeśli zachowamy się jak należy, to prawdopodobnie skończy się to po prostu tylko na strachu. Jeśli wiem, że może to się wydać przerażające, ale niedźwiedź czasami, jeśli jest ciekawy, to staje po prostu na tylnych łapach, ale to jest ciekawość, dlatego on na tych łapach staje. Gorzej, gdy zaczyna iść w naszym kierunku. No to już jest po prostu taki moment, <laughs> gdzie ja zawsze mówię, że można zacząć się modlić. <clears throat> Ale wciąż to jeszcze no, jakby jest szansa, że skończy się to dobrze. Możecie na przykład zdjąć plecak i rzucić go przed siebie. Możliwe, że niedźwiedź po prostu tym plecakiem się zainteresuje. No jeśli nie i naprawdę podejdzie już bardzo blisko, to wtedy zostaje nam po prostu przyjęcie takiej pozycji żółwia, czyli podkurczamy nogi, ręce zaplatamy na karku, głowa schowana. W ten sposób chronimy te najważniejsze części ciała. Najczęściej kończy się to tak, że po prostu niedźwiedź podchodzi, obwąchuje, może próbować nas na przykład odwrócić. Za wszelką cenę tutaj robimy wszystko, żeby do tego nie dopuścić. Także po prostu trzeba zachować <laughs> zimną krew. Nie krzyczymy, nie w tym momencie, kiedy on już jest koło nas. Można krzyknąć, kiedy podchodzi, żeby po prostu w jakiś sposób go może delikatnie odstraszyć. Także tutaj zachowanie tej zimnej krwi jest wskazane.
No cóż, no to może z tymi niedźwiedziami już zakończymy, żeby tutaj Państwa nie zniechęcać do wyjścia w góry, ale warto po prostu poznać te zasady. Warto je znać. Ale jeszcze tylko może powiem, żeby zwracać uwagę na jedzenie, które mamy ze sobą. Niech ono będzie szczelnie zamknięte, ponieważ niedźwiedzie mają bardzo dobry węch i to jedzenie po prostu może takiego niedźwiadka zachęcić, żeby się tam jakoś do nas zbliżyć. Nie wyrzucamy odpadków gdzieś właśnie na szlaku, w lasach, ponieważ no, to przyciąga niedźwiedzie. Także też jest dla nich szkodliwe i dla innych turystów również, także to jest niebezpieczne, więc po prostu tego nie robić. Nie polecam również jedzenia gdzieś tak na szlaku, centralnie w środku lasu, ponieważ no to wiadomo, tutaj też może gdzieś tam niedźwiadka ten zapach zachęcić. Jadamy raczej w jakichś takich otwartych przestrzeniach, miejscach do tego przeznaczonych, w takim otwartym terenie. Dobrze jest też chodzić w grupie. Jeśli idziecie w grupie, to no, grupa zawsze jest taka głośniejsza, więc tutaj jest szansa, że ten niedźwiedź usłyszy i po prostu się oddali. A jeśli idziemy sami, fajnie jest na przykład, nie wiem, używać, jak idziecie z kijkami, no to one też nam jakiś tam odgłos wydawają, więc to też jest dobre. Możecie sobie śpiewać, podśpiewywać, także to też jakoś tam może pomóc. No ale dobrze, teraz już na 100% kończymy z tymi niedźwiedziami. I co jeszcze? Kochani, teraz będzie znowu o pogodzie, czyli to, co jest w górach bardzo, ale to bardzo niebezpieczne, czyli burza. Za wszelką cenę <clears throat> unikajcie burzy w górach. Naprawdę, jeśli tylko zobaczycie, że coś się kroi właśnie w kierunku burzy, charakterystyczne, wypiętrzające się chmury, gdzieś tam granatowe niebo, tym bardziej jeśli usłyszycie grzmot, to jest ten moment, kiedy należy schodzić. Nie zastanawiamy się, nie idziemy w górę z myślą, że może ta burza nas ominie, że może nam się uda. Nie. Góry poczekają. Nasz wymarzony szczyt poczeka. Zdobędziemy go w innym terminie, przy idealnej pogodzie i na pewno będzie to lepsze wyjście niż narażanie własnego życia, ponieważ wędrowanie w burzy to jest po prostu mega, mega niebezpieczne. Tutaj znowu przytoczę Giewont, ostatnie wydarzenia.
Także naprawdę uważajcie na to, a jeśli już tak się stanie, że ta burza Was gdzieś tam złapie, to schodzimy oczywiście na dół. Im niżej będziecie, tym lepiej. Nie chowamy się pod drzewami. Wiem, że to może się wydawać, że drzewo to jakieś jest dobrym rozwiązaniem, ale nie, nie jest. Naprawdę nie robimy tego. <clears throat> Nie chowamy się też gdzieś pod skałą. Nie siadamy blisko skał, nie opieramy się plecami o skałę. Jeśli idziecie w grupie, to nie siadamy wszyscy razem, nie trzymamy się za ręce, rozpraszamy się i postarajcie się odizolować od podłoża. Czyli jeśli macie plecak, to siadacie na plecaku, podkurczacie nogi, stopy razem. Jeśli macie przy sobie jakieś metalowe przedmioty, to nie trzymajcie ich przy sobie. Odłóżcie je gdzieś w jakiejś dalszym miejscu od siebie. Co jeszcze? Ja na przykład też staram się wyłączyć telefon. Niby telefony, zostało to potwierdzone, że nie przyciągają piorunów, aczkolwiek no tak dla świętego spokoju ja swój telefon zawsze mam wyłączony w trakcie burzy. Mnie burza spotkała dwa razy <clears throat> i to raz było w Beskidach, gdzie szłam z Wielkiej Raczy do Rycerzowej. Między jednym a po prostu drugim schroniskiem no niestety zaczęła się ta burza, także no byłam mocno zestresowana. Bardzo grzmiało, gdzieś taka, już taka naprawdę nawałnica, to już była, kiedy ja przekroczyłam próg schroniska, więc naprawdę miałam bardzo, bardzo dużo szczęścia, bo to była naprawdę potężna burza, deszcz, także naprawdę miałam tego szczęścia sporo. A drugi przypadek to był w Gorcach. Wracałam z wycieczki do schroniska na Turbaczu. Z tym, że ja wtedy wiedziałam, że ta burza, kierunek wiatru i tak dalej, ja po prostu wiedziałam, że ta burza nas minie, więc no rzeczywiście tak się stało, ale też oczywiście stres był, bardzo takie mieliśmy ogromne przyspieszenie, żeby jak najszybciej być w schronisku. Także naprawdę sprawdzajcie te prognozy.
Unikajcie tych burz, bo to jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczne. No a te nasze wędrówki górskie mają być po prostu dla nas przyjemnością. Mamy wracać z pięknymi wspomnieniami. Także tutaj te prognozy pogody są bardzo ważne. No dobrze, ja już tutaj nie będę Państwa zanudzać, bo się strasznie rozgadałam. Mam nadzieję, że Państwo wytrwali do końca. Ja życzę udanych wyjść w góry, przepięknych widoków, zawsze cudownej pogody. Ile wejść na szczyt, tyle zejść. Co? Życzę po prostu pięknych chwil w górach. Pozdrawiam serdecznie.